Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Zaczynamy nową, wspaniałą przygodę. Tym razem jesteśmy w Stróżówce, my jako rodzice i zaczynamy Sokolika. Nasi młodzi zawodnicy z Iskry Kochlice zakwaterują się już za chwilę lub w ciągu kilku godzin, bo niestety są utrudnienia z dojazdem. Dzisiaj po prostu jest piątek i 6 godzin drogi i zakwaterują się w Gorlicach. Także zaczynamy wspaniały weekend rywalizacji. Ponad 30 drużyn, najlepszych drużyn w całej Polsce i najlepszych zawodników po to, aby tylko dwie drużyny zakwalifikowały się do dalszego etapu Sokolika. Serdecznie zapraszamy. Postaramy się mimo restrykcji i mimo tego, co aktualnie się dzieje, oczywiście z zachowaniem wszystkich zasad, pokażemy Wam, jak sobie radzą nasze wspaniałe dzieciaczki, nasi wspaniali sportowcy. Zapraszam. Cześć, Zuziu. Piesek jest. Piesek, kurki. A tam inne kurki są w tym. No. Podładuje się telefonik i będziemy mogli działać coś dalej. No. Mamy nawet. Cześć, mama. How do you do?
Okej. Mam słoneczko do
Tam dwa rodzaje kurek.
Tak?
No.
No. O Boże, to
Zuzia, ile jechałaś tu godzin? Przyznaj się.
6 godzin.
Zmęczona jesteś?
Aha.
O.
Ja lubię się
To będzie dopiero z powrotem. A po całym turnieju wy będziecie spały, a ja będę kierował. Nie ma lekko.
Tak naprawdę.
O. To nie wiem. Daj łapkę.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jest już sobota. Jak widzicie, duży przeskok w naszym filmie. Tak naprawdę ten piątek gdzieś nam uciekł. Zdarzyło się, no dużo się wydarzyło w ten piątek. Mieliśmy problemy komunikacyjne i tak naprawdę była obawa, że nie wszyscy dojadą. My wyruszyliśmy o godzinie 9 i tak naprawdę byliśmy już o 15 tutaj w pobliżu, ale były osoby, które wyjechały o godzinie 12 czy 10 i tak naprawdę dotarły dopiero w nocy o 22 czy przed północą. Wynika to z tego, że do tej pory mamy dwa pasy przez całą Polskę, wschód-zachód. Na bramkach były potężne kolejki, jak to w piątek. Kilka wypadków, kilka wielkich karamboli i oczywiście korki już w samych Katowicach i przy lotnisku w Krakowie. Te dzieci dojechały po prostu zmęczone dzięki uprzejmości tutaj obsługi w hotelu Margot w Gorlicach. Te dzieci zjadły mimo późnej pory. Zaopiekowaliśmy się tutaj całą ekipą. Rodzice dojeżdżali sukcesywnie i fajnie, wszystko dobrze się skończyło. Najważniejsze, dotarli też nasi trenerzy. Także ten piątek jest taką filmową dziurą dla nas. My wprawdzie z Ulą byliśmy w Krynicy. Troszeczkę żeśmy pozwiedzali, ale naprawdę już byliśmy na tyle zmęczeni, że nie robiliśmy żadnych materiałów, po prostu wyglądaliśmy jak zombie. Dużo się wydarzyło, najważniejsze, że jesteśmy. Dzisiaj zaczynamy rozgrywki w tej grupie, która będzie rywalizować od godziny 14. Także do wieczora w tym niestety wielkim słońcu, ale z drugiej strony ładna pogoda, na sztucznej murawie Te ponad 30 drużyn w sumie rozgrywa rywalizację i w niedzielę będziemy wiedzieć, kto z kim już po tych całych eliminacjach turniejowych będzie grał. Obecnie jesteśmy przed hotelem, ja Wam pokażę hotel Margot. Bardzo fajna miejscówka, bardzo miła obsługa. Tutaj pozdrawiamy panią z recepcji z wczorajszej nocnej zmiany, która naprawdę miała niezły bigos i dziękujemy szczególnie tutaj obsłudze kuchni i przemiłemu panu, który zaopiekował się naszymi dzieciaczkami. Jadły, mogły jeść do woli, naprawdę głodne spać nie poszły. My byliśmy jako rodzice spokojni, to jest bardzo ważne. Jako rodzice jesteśmy rozsiani w okolicy, nawet do 20-30 km stąd. To jest piękny krajobraz, są góry, my z Ulą kochamy to, więc od razu jak najdalej cywilizacji łapaliśmy. Widzieliście to w poprzednim filmie, kiedy przyjechaliśmy do Stróżowic chyba, już mi się mylą te nazwy, bo w Stróżowie samym gramy, w Gorlicach dzieci mają spanie, także jest tych miejscowości tutaj zaplątanych w całą historię tego turnieju. Dobrze, że wszystko się jakoś pozytywnie zakończyło. My za dosłownie pół godziny jedziemy już na boisko, także nie będzie materiałów wielce narracyjnych, nie będę Wam opowiadał jakichś wielkich historii. Może zrobimy odcinek podsumowujący. Moim planem jest pokazanie Wam samej rywalizacji i tego, jaki jest poziom tych zespołów. Wiem, że to będzie trudne ze względu na to, że są wydzielone strefy dla rodziców, strefy dla sportowców i tutaj z trenerami. Tego miejsca nie ma i ciężko będzie nagrywać, ale zobaczymy, może się uda. Jeśli się nie uda, sorry, ale bezpieczeństwo tutaj i wymogi sanitarne, które organizator daje, są najważniejsze i nie będziemy nic tutaj przeginać ośki. Dla nas też jest ten wyjazd mocno wyjątkowy, dlatego że z Zuzią jesteśmy tu 3, w zasadzie 4 dni i wracamy w poniedziałek, ale Cyprian normalnie gra mecze ligowe, w piątek musiał zagrać. Dzisiaj też właśnie w tym <laughs> momencie gra w Jaworze. Jest to niezmiernie logistycznie, jak zwykle jakoś tam okupione nerwami i jakimiś problemami, ale dzięki tutaj rodzicom z klubu, których dzieci też grają, Cypek może grać. Dziękujemy Marcinowi i jego żonie za podwózki w piątek i w sobotę. Super, dzięki, że <laughs> możemy na Was liczyć. Chętnie się odwdzięczymy. Dla nas to jest też nowy level jakby samodzielności dzieciaczków, bo Zuzia oczywiście jest tutaj na wyjeździe z trenerami, jest w hotelu, okej. Cyprian jest u babci, wraca po powrocie ze szkoły, oczywiście musiał iść do babci, śpi tam i stamtąd jedzie na mecze, ale oprócz tego on sam opiekuje się naszym psem, chodzi do domu, karmi psa, wyprowadza go, a nie ukrywam, ma spory kawałek, dba o niego, ma to gdzieś tam w głowie zakodowane, że tą żywą istotą trzeba się zaopiekować. Także całe te 4 dni wziął na klatę i opiekuje się naszą figą. Dziękujemy oczywiście za to, ale dla nas jako rodziców jest to jakby następny level samodzielności, następne takie, te obowiązki są gdzieś zawsze, bo wychodzą z psem, dbają o niego, ale tu już chodzi taką, nie ma kto mu pomóc, on to robi sam i od niego zależy tutaj <laughs> los naszego super psiaka. Także dużo emocji, dużo takich też przemyśleń. Ważne, że jesteśmy z daleko też od cywilizacji. Wieczorami posiedzimy sobie w przepięknym klimacie otaczających gór. I powiem wam, że jest tak ciemno w miejscówce, gdzie jesteśmy w nocy, że widać wszystkie gwiazdy. Nie tak jak w mieście, gdzie jest łuna i po prostu gdzieś to ginie. Nie przedłużając, zapraszam was na wszystkie odcinki, które będą związane z tym turniejem. Mam nadzieję, że naprawdę uda mi się nagrać dla was materiał. Chyba podsumujemy to. Mam nadzieję, że się powiedzie naszym iskierkom. Tego życzymy sobie, wam jako widzom, no i przede wszystkim tym zawodnikom, którzy tutaj <laughs> poświęcili swoje zmęczenie, swój czas i te 4 dni. Także będą naprawdę mieli tutaj do nadrobienia jeszcze szkołę po to, żeby reprezentować barwy swojego klubu, a może z tego będzie nawet możliwość reprezentowania dużo wyżej. Także nie zapeszajmy, zapraszamy jeszcze raz na kolejne filmy. Cześć!